Właściciele firm zauważyli tak naprawdę, ile mają jeszcze zobowiązań nieopłaconych, bo w każdym momencie można wyfiltrować faktury niezapłacone, przeterminowane. Myślę, że to jest niezwykle istotne.
Wracając też do tematu małych przedsiębiorców, klient ma możliwość właśnie odszukania historycznych dokumentów, akurat jest w galerii handlowej i on chciałby pójść złożyć reklamację, tak? W normalnych warunkach odszukanie tego dokumentu na pewno zajęłoby trochę czasu.
Witamy w kolejnym odcinku Kancelarii Podatkowej Tax Safe. Dzisiaj opowiemy sobie o aplikacji, którą udostępniamy klientom do współpracy z naszą kancelarią. Julia, powiedz mi, jak to narzędzie u Ciebie się sprawdza, jak funkcjonuje, co o tym mówią klienci.
A dzisiaj nie wyobrażam sobie, żebyśmy z klientami pracowali bez tej aplikacji. Myślę, że moi klienci powiedzą to samo. Dlaczego? Dlatego, że nie muszą do nas przyjeżdżać, poświęcać czasu na dostarczanie dokumentów. Wszystko odbywa się u nich w biurach, nawet w samochodach. Często jest tak, że za pomocą telefonu komórkowego dodają dokumenty do aplikacji, dokumenty kosztowe. Aplikacja ma szereg możliwości. Możemy wystawiać faktury, możemy dodawać faktury kosztowe, możemy dokonywać przelewów, to tak naprawdę generować paczki przelewów do systemu bankowego. Oprócz tego możemy kontrolować nasze należności i zobowiązania. System może wysyłać powiadomienia, przypomnienia o nieopłaconych fakturach oraz wezwania do zapłaty, co też powoduje to, że nasi klienci często korzystają z tego narzędzia, ponieważ nie muszą generować dodatkowych dokumentów. Oprócz tego jeszcze mamy możliwość dodawania informacji kadrowych, także to też często klienci budują sobie bazę takich informacji o tym, kiedy kończą się badania lekarskie, kiedy na przykład jest wymagane szkolenie BHP. Tak naprawdę dla moich klientów jest to takie narzędzie wirtualnego biura trochę. Jest to też fajna forma kontroli i pracowników, i historii tak naprawdę faktur. Także to narzędzie spełnia wiele funkcji. Pomaga w takim codziennym funkcjonowaniu wielu przedsiębiorstw, a co ważne, to narzędzie udostępniamy naszym klientom bezpłatnie.
Dobrze. Jak mówimy o takiej pracy troszeczkę zespołowej, tak? Powiedz mi, jak wygląda obieg dokumentów w tym momencie?
Jeżeli klient przekazuje do nas księgowość pełną, bo to wszystko zależy, jaki mamy zakres, ale jeżeli mamy pełną księgowość, korzystamy z aplikacji Tax App, do której dostęp mają klienci, mogą się logować do niej z dowolnego urządzenia, często korzystają z telefonów komórkowych.
Mhm.
Moje największe doświadczenie to takie, czy firmy budowlane, jednoosobowe, bo panowie pracujący za granicą, gdzieś na rusztowaniach, do tej pory wypisywali dokumenty ręcznie. One nie zawsze trafiały. Korzystając z naszej aplikacji, mogą to robić w telefonie komórkowym i to świetnie działa, bo zajmuje parę tak naprawdę sekund.
I księgowa prowadząca widzi tą fakturę od razu, w czasie rzeczywistym. Może ją też zweryfikować, czy taki pan wystawił ją poprawnie, więc ułatwia mocno nam ta aplikacja kontakt z klientem od strony wystawiania faktur. Ale nie tylko to. Ma drugą funkcję, która umożliwia dodawanie faktur kosztowych. Faktury kosztowe można dodawać, robiąc zdjęcie telefonem. I tutaj znowu te firmy budowlane, gdzie panowie gdzieś na budowie kupują paliwo, jakieś drobne narzędzia. Tak naprawdę do tej pory te faktury u tych naszych klientów, którzy nie korzystali z aplikacji, one gdzieś znikały, tak? Panowie zapomnieli przekazać do działu księgowego, zostawały w samochodach, docierały do księgowości po jakimś długim okresie. Natomiast uczulając pracowników na to, że możemy zrobić zdjęcie i dodać do systemu z każdego dowolnego miejsca tak naprawdę, gro tych dokumentów jest zaczytywanych na bieżąco. A z kolei zaczytywanie na bieżąco pozwala naszemu klientowi sprawdzić podatki, podatek dochodowy i podatek VAT też w danym dniu miesiąca. Nie musi czekać na wynik księgowej, nie musi być zaskoczony, dlaczego mam takie wysokie dochody, nie mam kosztów, bo tak naprawdę dzieje się to w czasie rzeczywistym.
Mhm.
Nasi klienci tak naprawdę nauczyli się już też sprawdzać i oni nie są zaskoczeni mailem od księgowej, że skąd takie dane.
Dokładnie, daje im to też czas na dostosowanie różnego rodzaju swoich planów do tego, co już się wydarzyło, tak? Bo bardzo często budżet, który przewidzieli, trochę odbiega od rzeczywistości. Wtedy okazuje się, że faktycznie przychody na przykład przewyższyły ich oczekiwania albo koszty nie były tak wysokie, jak się spodziewali. Daje im to również czas na to, żeby zagospodarować te środki, które im pozostają, znaleźć inne koszty lub przyspieszyć niektóre inwestycje, które zaplanowali, żeby uniknąć płacenia tego podatku i zamrażania sobie środków finansowych na rachunkach urzędów skarbowych, co też jest bardzo częstym przypadkiem.
Ale też płatności. Dla mnie takim moim osobistym sukcesem było to, jak spotkałam się z klientem w wieku powyżej 70 lat, który wszystkie swoje płatności notował w zeszycie.
Mhm.
Ja to zobaczyłam, spróbujemy. I faktycznie po zaczytaniu faktur nauczyłam pana, jak można generować paczki przelewów do systemu bankowego, klikając zapłać, zapłać. System nam filtruje faktury przeterminowane z terminem płatności. My możemy sobie zaplanować nasze płatności do przodu w jakimkolwiek okresie, tak? Bo to my nadajemy, kiedy te przelewy mają zejść z konta, mają wyjść pieniążki. I to pozwoliło też klientom panowanie nad takim, po pierwsze zaoszczędziło bardzo dużo czasu. To w przepisywaniu NIP-ów system potrafi zweryfikować białą listę, potrafi rozdzielić przelew jako przelew podzielony, czyli płatności w metodzie podzielonej płatności. To z jednej strony ułatwiło bardzo mocno pracę, ten czas też się mocno skrócił, ale co ważne, właściciele firm zauważyli tak naprawdę, ile mają jeszcze zobowiązań nieopłaconych, bo w każdym momencie można wyfiltrować faktury niezapłacone, przeterminowane. Myślę, że to jest niezwykle istotne też w takim kontrolowaniu księgowości czy pani księgowej, bo często jest tak, że właściciele firm cedują tą pracę czy wykonywanie przelewów na dział księgowy, a nie weryfikują, czy faktycznie te czynności są wykonywane. Więc to też daje taki bieżący obraz.
Tak, tak naprawdę odnosząc się do kwestii nadzoru, kontrolingu, monitorowania płatności, nasza aplikacja pozwala nawet na przeprowadzenie całego procesu od samego nie tylko wystawienia faktury, ale również właśnie pozyskania tej płatności, jakby przypomnienia klientowi swojemu o tym, że ta należność dalej pozostaje nieopłacona. Nie tylko można to zrobić poprzez e-mail, można to również wysłać do niego na numer telefonu, można to również wysłać w formie już wezwania do zapłaty, tak więc również wszelkie później procedury odzyskiwania tego ewentualnego długu są ułatwione. Więc cały ten proces, który tak naprawdę wymagałby bardzo dużego zaangażowania konkretnej osoby w jego zespole, może odbywać się automatycznie z poziomu aplikacji Tax Safe.
Okej, czyli chcecie powiedzieć mi, że klient wystawia faktury sprzedażowe w aplikacji, wgrywa sobie faktury kosztowe, system to oczywiście rozczytuje, ma też wymogi takie, które łączą transakcje, czyli klient widzi, które faktury są zapłacone, które nie są zapłacone. Jeśli faktycznie nie są zapłacone, można wygenerować nie jeden przelew, tak jak się to robi i wpisuje, tylko zrobić tą paczkę przelewów, czyli zgrać sobie 20-30 niezapłaconych faktur do swojego banku i to działa też, podkreślmy, z każdym bankiem, jest ta współpraca. Można powiedzieć tutaj o takiej miękkiej windykacji, tak? Czyli ta kontrola płatności, gdzie widzimy, czy jest zapłacone, czy nie jest zapłacone, czy nasze faktury są popłacone, daje klientowi taki pełny obraz tych przepływów finansowych.
Ale też dokładnie, ale też widzi klient wszystkie faktury, które przekazał do księgowości, czyli wyszukanie później jakiejś faktury sprzed roku, 2, 3 lat jest bardzo szybkie, bo mamy możliwość filtrowania, czy po nazwie, czy po NIP-ie, czy po kategorii. Ja z niektórymi klientami pracuję też w sposób taki, że wykorzystują tą naszą aplikację do kontrolingu, bo my zakładamy kategorię do danego, czyli na przykład jeżeli klient chce sobie sprawdzić, ile wydał pieniędzy w ciągu miesiąca na paliwo, to mamy hasło paliwo i faktycznie właściciel firmy dostaje zestawienie. My możemy je pobrać Czy w formie PDF-u, czy też nawet do Excela, żeby dalej można było podstawić do kontrolingu, czy przekazać do działu kontrolingu te już gotowe zestawienia z księgowości.
Podejrzewam, że też po numerze samochodu też byśmy mogli zrobić.
Też byśmy mogli zrobić, my nawet zakład produkcyjny mały rozliczamy na zasadzie zleceń, kontrakty budowlane też rozliczamy w ten sposób, filtrujemy koszty do jakichś kontraktów.
Czyli... <laughs>
Kwestia jest tak naprawdę uzgodnienia z klientem, jak mamy nadać kategorię.
Tak naprawdę pamiętajmy też o tym, że nie tylko w firmach, gdzie dużo się dzieje, ta aplikacja ułatwia pracę i ogranicza ten czas, który przedsiębiorca musi poświęcić na czynności takie administracyjne, które tak naprawdę nie lubi i nie chce robić. Również w małych firmach, tak? Bardzo często spotykam się z sytuacją, gdzie klienci, prowadząc małe działalności jednoosobowe, tak naprawdę są nieświadomi tego, że ten czas zawsze gdzieś tam ucieka. Tak nawet robiąc kilka, kilkanaście przelewów w miesiącu, zawsze jest to kolejne pół godziny, 40 minut, czasami nawet godzina, w zależności od tego, w jaki sposób te przelewy robimy, naszego czasu, który moglibyśmy spędzić w dużo ciekawszy sposób, realizując jakieś hobby, pasje z rodziną.
Myślę też tutaj mamy też możliwość unikania błędów, bo często wiadomo, przypisując kod, czy tam numer banku, tak, konto bankowe, no jest to tam wiele cyfr, które można się pomylić.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale to też zabiera bardzo dużo czasu.
Dokładnie. Wracając też do tematu małych przedsiębiorców, to samo co Julia wspomniała odnośnie zapisywania tych dokumentów w aplikacji. Działa to jak swoista chmura dokumentów. Klient ma możliwość właśnie odszukania historycznych dokumentów, które są mu potrzebne na przykład do złożenia reklamacji w sklepie, gdzie kupił jakiś sprzęt. Już nie ma konieczności zlecania nam tego, żeby ten dokument odszukać. My nie musimy iść do archiwum, nie musimy odnajdywać wskazanego segregatora i później jeszcze po kontrahentach, zwłaszcza że często te reklamacje są po dłuższym czasie składane, nie musimy już poświęcać na to czasu. No i klient również nie musi na to czekać, tak? On może sobie przypomnieć, że on akurat jest w galerii handlowej i on chciałby pójść złożyć reklamację, tak? W normalnych warunkach odszukanie tego dokumentu na pewno zajęłoby trochę czasu, natomiast w sytuacji, kiedy klient korzysta z naszej aplikacji, jest w stanie samodzielnie w każdym momencie zalogować się na aplikację, pamięta przybliżony okres, w którym daną rzecz kupił, jest w stanie wyfiltrować sobie te dokumenty i tak naprawdę w ciągu kilku minut ma już gotowy dokument i może go okazać w sklepie.
Czyli jeśli, nie wiem, kupiłem telefon w Orange, wpisuję sobie Orange po kontrahencie, bardzo szybko pokazuje mi te telefony, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
Ja nie wiem też, Leszek, czy ty miałeś takich klientów, ale zdarzało się wcześniej, że dzwonili do mnie, że na przykład jakaś faktura jest pewnie niezaksięgowana albo gdzieś zniknęła. Kończył się czas, Od kiedy zaczęliśmy używać tej aplikacji, ponieważ klient wgrywając sam wie, co nam przekazuje, tak? My widzimy kiedy i też zespół księgowy jest zdyscyplinowany, no bo wie, jakie dokumenty dostał, tak? Mamy taki pełny przekaz tej dokumentacji i to też zapobiega jakimś takim sytuacjom z klientem, że tak naprawdę szukamy, czy kto mówi
Mhm.
Tak, nie unikamy takiego rozmycia, tak?
prawdę, kto nie. Unikamy, tak.
Mamy konkretną datę, godzinę, kiedy dokument został przekazany, możemy sprawdzić, czy został przekazany. Też dla klienta jest to bardzo wygodne, bo często nie pamiętamy, tak?
Mhm.
Od momentu, kiedy dokument został wygenerowany, do momentu, kiedy on powinien zostać przesłany do biura, do kancelarii, często upływa dosyć dużo czasu, więc jest to naturalne, że zapominamy, czy dany dokument dostarczyliśmy, czy go nie dostarczyliśmy. Tutaj mamy możliwość sprawdzenia tego w każdym momencie na bieżąco i mamy pewność, że ten dokument został przesłany lub mamy informację, że nie został i musimy go uzupełnić.
Dobrze, a co w sytuacji, kiedy na przykład dostaniemy na maila dokument, a klient też go wgrał? Czy system wyłapuje na przykład jakieś duplikaty, tego typu rzeczy?
Tak, jak najbardziej. System powiadamia nas o tym, że ta faktura jest już w systemie i jest oznaczony na tyle konkretnie, że księgowa od razu widzi, że taki dokument nie może zostać zaksięgowany ponownie.
Mhm. Jeśli chodzi o odpowiedzialność prezesa, tak, za usługi wewnętrznej księgowości, to odpowiada oczywiście za pełną księgowość, czyli źle rozliczony podatek dochodowy, źle rozliczony podatek VAT, za sprawozdanie finansowe, tak, za politykę rachunkowości, no i oczywiście za ten obieg dokumentów, o którym też powiedzieliśmy, jak to wygląda w naszej kancelarii.
Tak, pamiętajmy o tym, że korzystając z wewnętrznej księgowej i z wewnętrznego działu księgowości, taka osoba rzadko kiedy wychodzi z inicjatywą jakichkolwiek zmian, tak? Jest przyzwyczajona do swojej praktyki zawodowej, prowadziła w określony sposób księgowość przez jakiś czas, więc rzadko kiedy samodzielnie wychodzi z inicjatywą zmian i samodzielnie proponuje rozwiązania, które mogłyby usprawnić pracę takiej jednostki. Tutaj działamy na trochę innej zasadzie. My chcemy być innowacyjni, my oferujemy innowacyjne rozwiązania, wdrażamy je wspólnie z klientami i klienci faktycznie bardzo często widzą owoc tej pracy. Osobiście w momencie, kiedy wspólnie z klientem rozpoczynamy jego przygodę, czy to z działalnością jednoosobową, czy to ze spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, czy jakimkolwiek innym podmiotem, informuję klienta, że tak naprawdę możemy spróbować innych metod komunikacji, możemy spróbować innych metod obiegu dokumentów, natomiast tak naprawdę po pierwszym okresie rozliczeniowym klient już sam wie, że on chce współpracować Na tych narzędziach, które my oferujemy, zwłaszcza że one dla każdego są bezpłatne. Klient nie dopłaca nic więcej za to, żeby korzystać z tych narzędzi.
Może teraz jakieś przykłady firm, bo wiem, że też, Leszku, prowadzisz kilka spółek giełdowych u siebie w kancelarii, w swoim oddziale. Czy macie pełną księgowość, czy może właśnie jest takie trochę kombo, że część księgowości jest u klienta, część u nas? Jak to wygląda?
Tak naprawdę w zależności od wielkości przedsiębiorstwa i od tego, jakie schematy pracy zostały już wdrożone, bardzo często, tak jak Julia wspomniała wcześniej, udostępniamy klientowi końcówkę systemu, więc jego zespół jest w stanie samodzielnie zaksięgować część transakcji gospodarczych, natomiast obowiązek weryfikacji i odpowiedzialność za to, co dzieje się w danej firmie, w danym podmiocie, spoczywa na nas. Więc tutaj przy dużych podmiotach jest to bardzo częste rozwiązanie, że dzielimy się po prostu zakresem obowiązków. Wspominałem już trochę wcześniej o tym, że podstawą dla nas jest wypracowanie zasad współpracy z klientem. Zanim w ogóle podejmiemy się obsługi danego podmiotu, ustalamy jednoznacznie zakres obowiązków kancelarii i zakres obowiązków klienta. Więc w tym układzie nie ma możliwości, że coś pójdzie nie tak. Wszyscy wiedzą, za co są odpowiedzialni i wszyscy tak naprawdę mają jasny obraz tego, w jaki sposób ta współpraca powinna przebiegać.
Mhm. Jeszcze cię zapytam jeszcze o jedną rzecz. Co w sytuacji, kiedy na przykład klient nam zmieni dokument albo usunie dokument, który przesłał? Czy jest taka w ogóle możliwość? Jak to wygląda?
Klient nie ma możliwości usunięcia dokumentu, natomiast w momencie, kiedy zaczyna coś zmieniać, my też taką informację otrzymujemy. Więc to ułatwia nam pracę. Też jest tak, że uświadamiamy klienta, że każda zmiana może spowodować problem i myślę, że nasi klienci już nauczyli się nie zmieniać tych dokumentów, ewentualnie kontaktują się z nami, ponieważ mają tą świadomość, że jest istotne, żebyśmy mieli poprawnie prowadzone księgi.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli jest taki pewnie okres, gdzie rozliczamy tego klienta, czyli od 1 do 30, czyli z 31 miesiąca klient dodaje dokumenty, może je weryfikować, czy je poprawnie wydał, czy jego zespół dodaje te dokumenty. Natomiast księgowa może sobie zrobić taką blokadę, żeby już nie dodawał i nie usuwał w danym miesiącu, no bo jednak już przed pobraniem tych dokumentów do programu księgowego chcemy, żeby one były już niezmienialne.
Może zrobić. Mhm. Dokładnie. Klient też ma możliwość informowania nas, tak naprawdę kliknięcia w ikonkę, że jest komplet dokumentów za dany miesiąc i to jest dla nas istotna informacja. W tym momencie blokujemy tak naprawdę dany miesiąc i już nie ma możliwości zmiany.
Mhm. Dobrze, a co w takim sytuacji, bo często się zdarza, że klienci gdzieś zgubią jakiś dokument albo przynoszą go z opóźnieniem i na przykład proszą, żebyśmy odblokowali im system, żeby podgrać ten dodatkowy dokument. Czy robicie to tak, że dajecie możliwość, czy na przykład mówicie, zaksięgujmy to w następnym miesiącu, bo ten miesiąc mamy już prawie zamknięty?
Generalnie zawsze działamy na korzyść klienta, także staramy się, jeżeli jest tylko taka możliwość, bo nie zawsze jest, albo nie zawsze jest to uzasadnione podatkowo, To staramy się wyjść klientom naprzeciw i odblokowujemy system.
Mhm.
Zwykle rozmawiamy tak naprawdę i uczulamy też klientów. Mówimy o konsekwencjach, tak, jakie, bo to wszystko zależy o jakim dokumencie mówimy tak naprawdę.
Mhm. Okej. Wspominałaś też, że system jakby monitoruje ciebie, czyli jeśli klient niby tylko wgrał jedną fakturę, a de facto się okaże, że zrobił jeszcze więcej rzeczy, operacji, które nam nie powiedział, system nas o tym informuje, tak? Czyli dostajesz na bieżąco, co faktycznie klient zrobił.
Dokładnie, dostajemy takie raporty na adres e-mail o tym, co dzieje się w danej firmie.
Dzisiaj Państwu dziękuję za uwagę. Na dole macie linki, jeśli potrzebujecie bezpłatnej konsultacji księgowej, podatkowej, zapraszamy do kontaktu.